Siemaneczko, siemaneczko, witam was w Call of Duty Modern Warfare z 2019 roku. Z tej strony Luźny Lukaszero, dalej kontynuujemy kampanię. Kampanię i teraz to będzie w niewoli. Niewoli. <clears throat>
Farah! Siostro, obudź się!
Hadir, co ty?
Tak, podejdź tu. Jak długo byłaś w izolacji?
10 dni.
Wyglądasz na chorą.
Nie karmią, nie dają pić.
Siostro!
Spokojnie, zniosę to.
Dlaczego umieścili nas tu razem?
Używają cię, żeby mnie złamać.
Najpierw muszą mnie zabić.
Nie, Hadir. Musisz żyć.
Patrz. Ukradłem klucz.
Do czego?
Nie.
Dowiemy się. Proszę, weź go. Łap.
Mam go.
Dobrze, teraz go schowaj. Zbliża się generał Barkow. Wie o wiadomościach. Czy wie, że masz na nazwisko Karim?
Zobaczymy.
Popatrzcie tylko. Spotkanie rodzinne. Jak miło. Chcesz, żebym przestał? To powiedz prawdę. Zabierz go do magazynu i zmuś do mówienia. Ona jest moja.
Drzwi. Nie! Ręce przy sobie, pieprzony zboczeńcu!
Mam nadzieję, że podobało ci się widzenie z bratem. Może już nigdy go nie zobaczysz. Zamknij się, idź stanąć w kącie. Nie patrz na mnie, Farah!
No będę. I co?
Nie patrz na mnie bez pozwolenia. Wkrótce zapomnisz o wszelkich planach ucieczki. Przodem do mnie. W tym zasranym kraju jest goręcej niż w piekle. Musi ci się chcieć pić.
Chcesz trochę? Patrz, nie ma.
Nie.
Chodźmy po wodę dla ciebie. Dwieri! Chodź za mną. Tędy. Usiądź, Farah. Nie uciekniesz, Farah.
Yeah.
I nikt cię nie uratuje. To ja tu rządzę. Mogę ułatwić ci życie. Opowiedz o komendancie Karim i tych wiadomościach.
Pierdol się.
Uważaj na słowa, dziewczyno. Jak dotąd byłem cierpliwy. Dość tego! Nie zasypiaj, a zobaczysz brata ostatni raz.
Ała.
Da ci się napić. Spróbuj oddychać. Oddychaj, Farah, dasz radę! A, dokładnie. Potrzebujesz powietrza, Farah, nie zemdlej!
Nie.
Myślałem, że chcesz zobaczyć brata. Bądź twarda! Jeszcze raz! No, Farah, oddychaj! Oddychaj, Farah, albo zemdlejesz!
Okej.
Zawodzisz mnie, Farah. Pytam jeszcze raz. Kim jest Karim?
Pierdol się.
Co za niegrzeczna dziewucha.
Nie.
Dowodzi! Znalazłem jedną z twoich sióstr.
Nic im nie powiedziałam, Farah. Już dobrze, Azadeh.
Milczeć. Jej życie jest w twoich rękach, Farah. Zachowasz przytomność, przeżyje. Zemdlejesz, zginie. Jeszcze raz! Tym razem będzie trudniej. Nie w tę stronę, Farah! Nie możesz wiecznie wstrzymywać oddechu!
Nej.
Niech to będzie jasne. Ja tu rządzę. Dałem ci szansę na ocalenie jej. Pokażę ci, jak się odbiera życie.
Nie, ona nic nie zrobi. Nie, proszę ja!
Aha.
Ubierijcie to. Zobacz, do czego mnie zmusiłaś. A?
Au. To musiało boleć.
Musisz być głodna, Farah. Ha? Zjedz. To pogadamy. Myślisz, że to gra? A? Że mnie pokonasz? Koniec gierek! Twój brat ukradł klucz. Gdzie on jest?
Zgubiłeś gdzieś klucz?
Jeden zginął, ale mamy ich więcej.
A co otwiera ten klucz?
Myślisz, że jesteś sprytna, co? Karim. A? Tak. Wiedziałem. Zawsze wiedziałem. Więc a gdzie jest klucz, który ukradł mi twój brat?
Jaki klucz?
Hehe.
Ten, który ukrywasz. Ten kraj to wylęgarnia terrorystów. Zaprowadzę tu prawo i porządek. Żaden rebeliancki złodziej nie zniszczy mojego kraju. Ochronię Rosję!
Aha.
Cicho!
Что сейчас возьми происходит? Запереть их на складе и спалить его нахер!
Nie ocaliłaś swoich ludzi, Farah Karim, ale zabiłaś ich! Вертолеты, быстро! Все коровки!
Są luźne, to nie jest.
Ne. Dawaj, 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 dawaj. I lecimy. A, łyżka.
Niezły majcher.
Po co mi ta łyżka? A, do tego. A. Okej. Cyk.
Dobrze. Kamienie.
To nie tu. A, da się tam rzucić? O!
Udało się.
Udało się.
Muszę się dostać do schodów.
Dobra.
Mogę się potem wspiąć.
O. Krzesło. Czekaj. A tu da się wejść?
Nie pasuje. Muszę się tam dostać.
A, tam są drzwi. Czyli wentylacja otwarta. A. Tędy.
Я заберу бунтарку из подвала. Быстрее, потом заберем других наверху.
No.
Кто передвинул стул?
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. <clears throat> Bo wiedzą, że nie ma fary.
Сбежала! Орка убьет! У меня! Секция! Черт, найди ее и убей! Я слышу движение. Это она!
I ciach, ciach, ciach. No dobra.
Опять на работе!
I padł. Nie ma nic ciekawego.
Idę, siostry.
Farah!
Tutaj! Siostry!
Uciekłaś! Wiedziałam, że się uda.
Co się dzieje? Nie widzę strażników. Ach, dziękuję, siostro.
Dobra.
Farah! Chodź! Broń jest tam!
Dziękuję.
I mamy broń.
Czy Barkow zabił tam Azadę?
Tak. Zabijmy go.
Uwaga, strażnicy wracają.
Szybko, zasadzimy się na nich. Jak?
Strzelajcie, aż przestaną się ruszać. Jak mówiłyśmy. Dobra robota, siostry. Dołączmy do pozostałych, zanim będzie za późno.
Okej.
Karim!
Dobra.
Zabij wszystkich!
Dobra robota, kuzynki! Jesteście bardzo odważne!
Staramy się!
Dziękuję, Karim!
Dobra, przeładować i... Wow, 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 wow.
<clears throat> Dobra. O kurde, granat. I pyk. Dobra.
Helikopter! To Barko! Czego się spodziewasz po takim tchórzliwym psie? Uwolnijmy resztę z magazynu, zanim będzie za późno. Do mnie, siostry!
O!
Patrz na szczycie wieży! To snajper! Osłania magazyn!
To tam są więźniowie!
Musimy tam dotrzeć! Szybko! Magazyn! Chodźmy!
Wyceluj w niego!
Dobra. O!
Uwaga, mają rakiety!
Dobra.
Jest na górze! Zdejmij go!
No nie, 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 nie.
Uwaga na snajpera!
Okej, jakoś to idzie powoli.
Musimy powstrzymać tego z rakietami!
Musimy zabić snajpera! Posiłki! Strzelaj!
Musimy dotrzeć do magazynu!
Strzelaj do ciężarówek!
Zbliżamy się do magazynu!
Wow. Dobra.
Spoczywaj w pokoju, siostro.
Uwaga na snajpera!
Wow, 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 wow. No nie.
Naszą sprawę!
Dobra.
Zabiłaś snajpera, Farah!
Dobry strzał, Karim!
Dobra. Twarde te samochody.
No dalej, Karim!
Dobra. Wow, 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 wow.
Nie, nie strzelaj! Proszę!
O, posiłki.
Kim jest komendant Karim?
Ja jestem Karim.
Dostaliśmy twoje wiadomości. Porucznik John Price. Gdzie reszta?
Jakie młodziutki.
Tam, prosto przed nami.
Trzymaj się blisko. Chodźcie, chłopcy. Mam dwóch. Czysto. Tędy dalej. To fabryka gazu. Chcę spalić do wody.
I więźniów!
Szybko, szybko, szybko.
Będziemy forsować drzwi. Odsuń się! Jazda! Czysto! Zabierzmy ich stąd!
Nie mogę! Są zamknięte!
Pomogę! Wyłam!
No. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj.
Siostro!
Już dobrze.
Przyszli.
Tak.
Udało nam się. Tobie się udało.
Złap oddech. Zbierz ocalałych i zapasy. Znikamy.
Idź na północ, unikaj autostrady. Brawo 6 do Kobalt 4, potwierdzam czas. 10 minut. Przyjąłem, bądź niedaleko. Szybko, nawet Barkow wróci po swoich zabitych.
Idź, czekaj na nas. Tak, Farah.
Wiesz, że każę ci za to zapłacić.
To on zapłaci.
Będziemy gotowi.
Nasi ludzie oczyścili drogę na północ. Odpocznij tam, jest bezpiecznie.
Dzięki.
Rozpoczyna się rewolucja, siostro.
Wojna się rozpoczyna, bracie.
Wojna nie musi być brudna. Pamiętaj. Brawo 6, startujemy za 2 minuty.
20 lat wojny domowej.
No to witamy w domu.
Hadir jest dobry. W drużynie czy porwany nie ma znaczenia. Zabrał gaz do Rosji, John.
Zrobił to przy pomocy Al-Katali.
Ma siatkę i swoich ludzi.
Dziwisz mu się? Co?
Nieoficjalnie nie. Ale ta sprawa już przerosła Hadira. Mamy dwie opcje.
Co, ostrzegamy Moskwę?
Czy pozwalamy im skosztować ich własnego dzieła?
Zginie wiele niewinnych osób.
Z ręki agenta Zachodu.
Dobra, w takim razie przejdźmy do sedna.
Co masz na myśli?
Delegacja.
Nieoficjalna?
Na czarno.
Z kim?
Kilku starych przyjaciół.
A sierżant?
Jest gotowy.
Dostarczę was, potem jesteście zdani na siebie. Ale tylko lokalna broń.
Zostaw to mnie. Niezły widok, Nikołaju.
Kiedyś to tu była stolica, nie w Moskwie.
No dobra. To co, widzimy się w następnym odcinku, więc trzymajcie się. Na razie, hej, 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 hej!